Witam serdecznie w grze Bendy and the Dark Revival.
We're always free to choose,
Z tej strony oczywiście tajemniczy gość, bo ogrywam dzisiaj horror i nie ma nic lepszego, jak podejść do horroru na świeżo i tak właśnie będzie.
to believe what we want to believe. But when you step back,
Zobaczymy, czy ten zdołam przestraszyć, bo ograłem już tyle horrorów i obejrzałem tyle horrorów, że trochę się uodporniłem.
when you really look at where you've been and the things you've done,
No chyba, że są jakieś jumpscare, to czasami mnie złapią.
your past will come
Jeśli o stylistykę gry, to jest to
to devour you.
taki, jakby to określić, dotyczy tak jakby wczesnych animacji Disneya i no takim oczywiście ciemnym, krzywym zwierciadle. Tak jakby studio Disney opanował szatan w tamtym okresie. <laughs> Mamy tutaj takie postacie podobne do myszki Miki i tych innych znanych z tych animacji wczesnych. Gra nie jest powiązana z pierwszą częścią, bo trzeba zaznaczyć, że to jest kolejna część serii, chociaż nie ma dwójki w tytule, ponieważ fabuły obu gier się nie łączą.
There you go, Lola. And only 800 more fingers to go. No way I'm getting through tonight without some coffee. Probably some downstairs.
Chociaż pewnie może jakieś smaczki można znaleźć, kto wie. Dobra, zaczynamy. No i gramy tutaj kobiecą bohaterką w przeciwieństwie do pierwszej części.
For a little adventure.
Okej, co my tu mamy? Nic. Prawdziwe lustro. Nieczęsto spotykane w grach. Dobra, mamy zadanie jakieś? Tab. Iść po kawę, okej, jest zaznaczone nawet. Ciekawe, czy mogę się pobawić jakimiś... No nie, pewnie nie. Urządzeniami. Dobra, postaram się tutaj za bardzo nie skupiać się na detalach, a bardziej na przechodzeniu po prostu głównego wątku. Okej, czyli to jest taki growy Disney, jak mu było na imię? Kurczę, zapomniałem. Walt Disney. Od czegoś są te szafki wyszukać, może później jakieś rzeczy do nas trafią.
Really? They Locked me in. Good thing I brought my own key today.
Backtracking już na samym początku. Ale pewnie będzie jakaś niespodzianka, na przykład taka.
Who put this here?
Mogę to przewrócić? Nie, nie mogę.
Whew. Here's the key.
Audrey, jesteśmy pracownikiem miesiąca. Teraz już tam nie ma tego gostka. Ale tego nie skomentuję. Bohaterka.
Not the most welcoming hallway I've ever seen.
No raczej.
Hello? Is someone there?
Aby osoba sprzątająca opuściła wcześniej pracę, czyli mamy bohaterkę, która naprawdę nadużywa nadgodziny. Lecimy na pierwsze piętro.
Audrey.
Wilson?
No nie, jednak nie. Jednak jest w studiu.
Scared me to death.
I'm sorry, my dear. Didn't mean to frighten you. You're working late tonight. A pretty girl like you shouldn't be wandering around all by yourself. Mind if I step in?
Of course not.
Thank you, Audrey. You look like you could use a little company.
So, it's been really nice this past week.
Just beautiful. Gorgeous.
Nawet ona by mu dała radę.
What was that?
<laughs> Takiej jest kondycji.
Please tell me we're not trapped in here.
Don't you Worry, my dear. It's just a little short in the system. Happening a lot these past few days. No need to fret. Let's see what we can find. Come along now. Old Wilson will protect you.
No, bardzo, bardzo dobra ochrona. Kurczę, mam za niski, mam ruszanie myszką. Muszę sobie to zmienić. Dobra, już lepiej, chociaż mogłoby być szybciej.
Ah, there we are. Just a few more switches to throw. Follow me. It will be perfectly safe.
No i co dalej? Okej. Trochę powoli ten gość idzie. Come on, dude, hurry up.
Looks like someone's been messing with the exhibits. There should be something on each of these pedestals.
Pierwsza zagadka.
Audrey, sweet Audrey. Do an old man a favor and go find them. I'll tend to the power.
Dobrze, musimy znaleźć przedmioty na wystawę. Nie wiem, po co wziąłem ten klucz, ale chyba należało to zrobić. To była znajdźka, czy... O, okej. To chyba jest z wystawy już jakaś rzecz.
O, nie można biegać, szkoda. Okej, przeoczyłem już. Okej, to chyba też najwyraźniej. Pierwszy użyty tusz do rysowania. O, jest tu i coś jeszcze. No tutaj będzie płyta pewnie. No nawet nie mam do wyboru, nie muszę nawet wybierać. Mogli to chociaż troszkę utrudnić. A tego chyba nie mamy. Klucz mamy. Nadklucz? Okej. I tutaj książkę mamy. Ale chyba nic więcej, tak. Czy musimy znaleźć jeszcze jedną rzecz? Jakieś koło zębate? Można kucać? Nie można. Skakać też nie można. Zaraz, w tamtym pomieszczeniu jeszcze można było trochę pochodzić chyba, więc może tam będzie gdzieś za tą maszyną. Czy nie? Nie mogę przejść.
No dobra, gdzie to jest? Zaczynam się trochę niecierpliwić. Prawdopodobnie to wytnę, jeśli to zajmie zbyt dużo czasu. No tutaj, okej. No serio? Czemu mam to stąd wyciągać?
Only one thing left to do. Pull that switch. It is done.
Wilson?
Oh, Audrey, the things you've set in motion.
What's happening?
The ink is calling us, my dear. Can't you hear it?
What?
Shh. Don't fret. We're going home.
Stay back.
Listen to me, Audrey. Pay attention to these last words, because very soon you will forget everything.
Let go!
Come find me, Audrey. Come find me, and I'll show you your purpose. I'll show you the truth.
This can't be real.
And now we die.
What are you doing? Oh no. No!
Okej, ciekawe. Utopić się w tuszu.
What's wrong with my hands? What's wrong with my hands?
Okej, przenieśliśmy się do kreskówkowego świata, czy co?
Oh, Audrey. What's happened to you?
Bo widzę cel shading w grafice. <laughs> Okej. Tutaj on jest jakimś bohaterem. Mam tu wejść? A nie. No to jest drabina. No, najpierw muszę znaleźć. Chociaż tak naprawdę weszłoby to bez problemu, ale dobra. Długie te animacje trochę. O, mogę się sam spinać. W niektórych grach to jest automatyczne, a ja lubię, kiedy można to kontrolować. Dobra, nie będziemy na razie notatkami sobie zawracać głowy. A jednak tutaj można już kucać. Okej, wcześniej się nie dało. O, i można skakać nawet. Ale biegać nie można w dalszym ciągu.
Attention, children of the machine. This is Wilson, your friend, your protector. For 211 days, you've lived without the ink demon haunting your steps. I banished him away, tore his body in two. In return, I ask just a little favor. Among you, there is a stranger, a young lady. Bring her to me.
And the hunt begins.
I just received the call. Joey Drew is dead. What a quiet end to an extraordinary life. Last I heard, he was staying in some cramped apartment downtown. You practically hear the rats through the telephone when he called me last April.
Tutaj się stało automatycznie to.
In spite of that, old Joey sounded quite happy when last we spoke. More like the excited, hopeful young man I knew once upon a time. <sighs> Well, farewell, my friend.
Okej, czyli ukrywamy się tutaj.
What will become of your creations now?
No, widziałem, że ktoś szedł. Wolałbym walczyć, ale okej. Takie horrory też lubię. No to nie ma ile zżyna z Goofiego. O, jednak mogę teraz biegać też. To fajnie. Okej.
Okej, muszę jeść, jeśli chcę przekąski, jeśli chcę odnowić życie.
I wouldn't drink too much of that if I were you. It helps patch you up, but the aftertaste, it's not so good. Easy now, I'm not gonna hurt you. It looked like you needed some help.
Don't touch me. What are you? Ugh, what is this horrible place?
Yeah, I remember my first day down here. I know, it's scary. But you're actually pretty lucky. The machine could have turned you into a searcher.
You mean that thing that attacked me?
No, that's a Piper. And he's part of a gang, so be careful.
I don't understand any of this. I can't think. It hurts.
You'll catch on pretty quickly if you can stay alive.
Okej, chyba będziemy mieć sprzymierzeńców.
Lesson 1. Searchers don't have legs and they tend to swarm. Look, it's not good to stay in one place for too long around here. Keep moving and stay close to the shadows. Take my advice. Head to the upper levels. It's safer there.
Can I come with you?
You can't. I'm sorry. I have a wolf. He doesn't care for strangers.
A wolf?
Like I said, you'll catch on. Good luck. I hope we meet again. Oh, and one more thing. Above everything else, stay away from the ink demon.
What's an ink demon?
Demon?
You'll know him when you see him.
Okej, czyli coś z piekłem jednak jest związane.
He likes to smile, and he kills anything that moves.
Wait! What's your name?
They call me Alice. I'm not very fond of it.
I'm Audrey.
Well, Audrey, welcome to the studio.
Okej, prawdopodobnie ta postać trafiła tutaj wcześniej. W ten sam sposób, może kto wie. Myślę, że już to daje taki przedsmak tego, czego można się spodziewać w grze i na tym zakończę materiał, ponieważ dalsze ogrywanie będzie zepsuciem niespodzianki i spoilowaniem fabuły. Także dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na następny materiał.